Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dziś nagrywamy film z gołębi rozpłodowych, których zaparzyłem wczoraj. Chciałbym po krótkim zaprezentować puchary, który jestem drugi przodownik Polski GMP kategorie młode. Tu jest najlepsza, tu jest mistrz gołębi młodych region Łódź. Chciałbym zaprezentować najlepszą lotniczkę w regionie Łódź. 13 konkursów, 2001 rok, 10-18. W tej chwili są gołąbki już zaparzane z najlepszej linii. Tu są gołąbki Ryszarda Pasonia, moje podstawowe gołębie rozpłód. Chciałbym też tutaj mamy zaprezentować może gołębia trzeciego lotnika, mój lotowany gołąb. Trzeci lotnik w okręgu, to jest gołąbek 14 roku, przeznaczony do rozpłodu i jest zaparzany na córkę. To jest gołąb zakupiony z Niemiec i to jest gołąb córka 138 DV z Nitry. Tu pokrótce też bym chciał zaprezentować gołębia od pana Gogla, zakupiona z 14 roku, samica o numerze 302. Proszę, przepięknej budowy, która już mi dała jedne z lepszych lotników, które zostały też sprzedane na aukcji PGO Book. Ten gołąbek jest zaparzany na gołąbka od Arkadiusza Butnera. To jest gołąb z 14 roku 6032 ze wspólnego gołębnika Czarna Białostocka, coś takiego. Proszę bardzo. Tu jeszcze bym chciał może też przedstawić tak w skrócie, bo tutaj mam par rozpłodowych, 48 par rozpłodowych, które tu znajdują się gołębie od Ryszarda Pasonia, Gołąb Ryszarda Pasonia z 19 roku o numerze 47. Przepięknej budowy, to są gołębie. Proszę bardzo. To od Ryszarda Pasonia zakupiłem 19 gołębi. Wszystkie przeznaczyłem do rozpłodu. Chciałbym też jeszcze nadmienić, że w oddziale zostałem i mistrzem na stare, i mistrzem na młode w okręgu. Zostałem w kategorii GMP na młode mistrzem, tradycyjnie na stare zostałem mistrzem w starych gołębiach, w maratonie w okręgu mistrzem. Najlepsza lotniczka w maratonie 273, to gołąb pochodzi z Leo Hermans. Zakupiłem gołębia od pana Marzarza, ale to był gołąb jest od pana Styńca z Leo Hermansów. To jest jedna z lepszych linii. Pan Stync akurat w tym roku, byłem 2 tygodnie temu na wystawie w Katowicach, został prezydentem FCI w Niemczech. To tak bym chciał przedstawić w skrócie, bo jeszcze będziemy nagrywać następny film z drugiego gołębnika, z gołębnika lotowego. Także bym chciał podziękować. Zapraszam do współpracy hodowców. Będą gołąbki po wszystkich parach. Można będzie sobie wybrać, można będzie zakupić młode. Młode będą gdzieś za 2 miesiące. Pierwszy rzut będzie dla mnie, drugi rzut będzie dla hodowców lub pojedyncze z każdej pary będzie do sprzedania. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.